Witam Was, drodzy, na kanale Jędrzejowskie Wędkowanie. Dziś wracam po raz pierwszy po długiej nieobecności. Jestem w parku Kozłów, znaczy Park Kozłów w Kozłowie, można tak powiedzieć, na zbiorniku Grobla. Dzisiaj z synami będę wędkował, ponieważ zostajemy na nockę, przyjechaliśmy pod namiot. Postanowiliśmy skorzystać z okazji i gościnności tej gospodarza. I chcieliśmy tutaj Wam pokazać, jakie rybki można na tym zbiorniku fajne połowić. Dzisiaj prosta metoda, czyli będzie method feeder i karpiówki. Żadnej tutaj udziwnień, żadnej takiej tam filozofii z kulkami, tylko po prostu zwykła, najprostsza kukurydza. I myślę, wydaje, że nam się to wszystko ładnie sprawdzi. No jedynie co jest innego, to jest to, że jedną mam wędkę na metodę, więc tutaj stosuję zwykłą, najprostszą, można powiedzieć, zanętę. Później Wam pokażę, jaka to jest. To są zanęty, które odgrzebałem po 2 latach, które leżały, zalegały mi w piwnicy gdzieś między innymi zanętami i po prostu użyłem. Na metodę nie łowiłem już, żeby Was nie skłamać, 2-3 lata jakoś tak. Także dzisiaj mam pierwszy raz od dłuższego czasu jestem próbuję coś złowić na metodę. Wiele rzeczy pozapominałem, wiele rzeczy pamiętam, muszę sobie przypominać. Wiem, z czym się muszę tutaj borykać, z jakimi problemami przy metodzie, bo to, że mam grubą żyłkę, ustawiłem się na duże ryby. Mam tu żyłkę 0,28 na głównej. Dość grubą. Podejrzewam, że będę musiał zmienić sobie na cieńszą i ją tamtą zdjąć. Moi drodzy, na filmie Wam pokażę, jakie ryby łowimy, jakie biorą tutaj karpiki, leszczyki, bo też się trafiają, moi drodzy. Także Wam wszystko tutaj pokażemy, pokażę, jak chłopaki ciągną moje i ja. I właśnie mamy w tym momencie branie, także Wam pokazuję, jak tutaj mój chłopczyk ciągnie. O, jest, jest, jest.
Dawaj, idź pod federa.
I teraz. I ty musisz podejść później pod ten. O, jest rybka, jest fajna rybka. Chodź tu, Szymonku, do mnie, tutaj w tą stronę, o, bo to jest łatwiej tu jest podebrać. Zwijaj, zwijaj, zwijaj i chodź. I proholuj tą rybę. O, wypięła się. No serio. Wypięła się. Tam jedzie?
Nie wiem, czy jest.
Nie ma.
Nie ma?
Jest, jest.
O!
Patryk,
Jezus Maria! O!
poczekaj.
Jezus! O! Nie utrzymam!
Jest karp.
Jezus Maria!
Spokojnie, spokojnie.
Spokojnie, spokojnie, synuś.
Nie, nie mogę.
Poczekaj, poczekaj, bo ci poszło tam w boku, widzisz, żyłka ci poszła z boku.
Nie mogę. Nie da się ciągnąć. Ciężki.
Mamy karpia, moi drodzy. Bo poszedł w bok od razu, uderzył. Ja go tutaj holuję. Muszę przejść. Jest problem, bo muszę przejść. Ło, ale karpicho. Dawajcie podbierak.
Masz.
Ja się nie dziwię, że go nie utrzymałeś, Patryk. Chodź, chodź tu, ja muszę podebrać. Chodź. Jest, jest, jest. W siatce już jest. Uff. Ciężko tak podbierać samemu takie ryby. Mamy karpiszona. Taki oto karpik. Nam tu wziął piękny.
O, no. Podbierak się.
O.
Jedzie?
Trzymaj.
Bo zaraz będzie jechała.
Podbierak jest. Tu ma leżeć. Dobra. Zobacz, czy nagrywa.
Nagrywa, no.
Widać mnie?
Ta, całego.
A karpisz?
Iż.
Teraz ustaw kamerę tak, żeby było widać, jak ja tutaj rybę holuję.
Widać, widać, spokojnie.
Ale z mojej strony, koło mnie, za moimi plecami ustaw.
Całą szczytówkę widać.
Już jest pod brzegiem. Patryk, tutaj teraz, tutaj pod brzeg podchodzisz.
Co to jest za ryba?
I patrz, i do wody aparat kieruj. Ale karpiór. Ale karpiór. I tak, żeby było widać tego karpia.
Widać.
I jest! Nie?
Jaki bydlak!
Proszę, taka rybka.
A ty nie powinieneś mieć tego takiego?
Złapałem przed chwilą, moi drodzy, pięknego karpia na metodę. Na co wziął? A no, moi drodzy, wziął na kukurydzę sztuczną.
Poczekaj.
Aż się zapod ten.
Jakby nie nagry...
I moi drodzy widzowie, pierwszy dzisiejszego wypadu karpiszon takiej wielkości. Nie będę go mierzył, ważył. Podejrzewam, że to gdzieś około 2 kilo, nie więcej, ten karpik ma. Karpik oczywiście wraca do wody i zaraz go wpuszczamy z powrotem.
Te kąski są.
Tak jest.
Idź. Dobra. Wow.
Jest karpik, jest karpik. Ma Szymon ciągnie karpika. Tak, żeby było widać, jak tą rybę ciągnie. Szymon tu przeszedł. Dobrze, dobrze, Szymonku. Masz pod brzegiem go już. Czekaj, czekaj. Czekaj, spokojnie. Do góry go, podbijaj, podbijaj.
Ej, nie ciągnij.
To leszcz jest. Spokojnie, spokojnie. Omy, ty, to jest leszcz. Leszczyk. Zobacz, jaki leszcz.
O, tata mi dał wycisk.
Dał ci wycisk?
On był taki silny jak kurna karpik. Takiego, co wyciągnąłeś.
No.
Największy karpik leśny.
Pięknie się zakuł tutaj za dolną wargę.
Dobrze, że zaciąłem tak, to jakbym nie zaciął, to by ryby nie było. Gdybyś miał.
Proszę.
Ej, trochę poracha.
Taki leszczyk. Super.
Silny bardzo.
Gratuluję, synuś. Twoja ryba na Federa, metodę. I mamy kolejną rybkę.
W ogóle nie ciągnie, nie?
Puścić chcę.
O! O!
O, daję, daję.
Puściło.
Daję, daję. Co nie, tata?
O, daję, daję.
Daję popalić, co?
Podbierak trzyma.
Zaraz jeszcze podbieraczek to jeszcze.
Gdzie ta ryba?
No już pod brzegiem jest. Tutaj.
Bierz podbierak.
Mamy tutaj rybkę pod brzegiem.
Podbierak.
Teraz.
Czekaj, ja sobie.
Weź, Patryk, podprowadź ją tutaj bliżej ko mnie. Chodź tu z wędką do mnie. Podprowadź ją. I bliżej do wody. I kolejny leszczyk.
Duży.
I mamy kolejnego leszczyka. Mały leszczyk.
Cześć, mama.
Do wody. Tam też jest.
Też na Federa?
Jest karpiszon.
Spiął się skubaniec.
I też jest chyba.
Też już zbrany. Pnij, Szymon!
Matko Boska.
Spiął się.
Jego się spiął?
Mój się spiął.
Spiął się.
Spiął się?
Dni, musisz wyjąć to przecież.
Czekaj, czekaj, Szymonku, bo trzeba to nabić. Ja to zarzucam jeszcze raz.
Tata, spiął się leszcz.
Podciągnij żyłkę. Patryk, naciągnij żyłkę. Podciągnij żyłkę. Podciągnij, ciągnij tą żyłkę, napnij. I teraz szarpnij wędką. Tak, jest ryba, widzisz? Zobacz, jak poszła żyłka. Spokojnie, nie tak. Tak bierzemy do góry wędkę.
Dobra.
Pomogę ci, Patryk.
Zobacz, jak ci chodzi. Patrz, jak chodzi.
Jestem królewną.
Patrz, jak chodzi.
Ła, boli. <laughs> Idzie. O, dzięki, trzymaj.
Spokojnie, ona ma pracować. Pozwól jej odpłynąć, bo to jest...
Trzymaj, dzięki. Powoli.
Tylko nie w żyłkę tamtą, bo to ona się zapląta o to. O to jest...
Ty no, zapląta się.
Już się zaplątała, bo źle ją trzymasz, źle ją holujesz. Bo widzisz, że żyłka to jest tu, to się bierze w tą stronę. Nie holuje się. I Szymon ma branie.
Dawaj, ciągnij. Nie puściła.
Wiem, że masz duże branie.
Szybko, zostaw tą wędkę tutaj. Szybko. Tu jest.
No to wyciągaj ją.
Pomogłem mu trochę.
Dobra, już widzę ją.
Lżej ci?
Co tam masz? Kolejny leszcz. Ale duży.
Daj. I do góry.
Jest leszcz.
Kilka.
No, największy leszcz. Piękny.
Większy mój leszcz.
To jest największy. Leszcz koło 50 cm jął Szymon. No i moi drodzy, mierzymy. Życiówka Szymona 52 cm. Dokładnie tak, 52 cm. No, Szymon, piękny. Piękny leszcz. Gratuluję, dziecko. To jest, moi drodzy, taki ładny karasie. Można tutaj również połowić. Nie wiedziałem, że są takie rybki. Zobaczcie. Ekstra. I do wody. No i moi drodzy, jesteśmy tutaj po tym karasiu. Pokażę Wam, jaka jest przynęta. Są to dwa ziarna gotowanej kukurydzy. Nie tej sklepowej, tylko kupionej na targu i przeze mnie ugotowana. Dwa ziarenka kukurydzy, ciężarek, taki przypon. O, poplątało mi się tutaj.
No, taki przyponik i zarzucamy. O, widzicie, tam pod drugi brzeg rzucam. Niezbyt daleko, bo zbiornik też nie jest duży. No i moi drodzy, druga wędeczka na metodę. Tak jak widzicie, zanęta i kukurydza sztuczna. I lecimy. No i mamy zarzucone. I czekamy na rybkę.
To jest karp, serio?
Tak, to jest karp.
Jest, nagrywam.
Ło, ale tam się plusnął. Ja cię kręcę, się plusnął.
To jest ten mój?
Przechodzimy, przechodzimy, przechodzimy. Mamy karpika, sazanika. Wąsiki ma bardzo malutkie. Nie wiem, czy mu ktoś obcinał, czy co. Ale to jest rybka taka niewielka. I wraca do wody.
Nie, tutaj muszę włączyć.
O, dobrze, no i słuchajcie teraz.
Za mocny.
Do góry wędeczka. O, i ściągaj. I do góry trzymaj.
Nie mogę.
Spokojnie. Spokojnie, ładny leszcz.
Nie mogę!
To nie jest leszcz.
Co to jest?
Karaś złocisty.
Co ty mówisz?
No chodź zobaczysz.
To rzadkość.
Karaś złocisty, moi drodzy, rzadkość.
Ale mocny.
A ładne, czyste są rybki?
Czyste są ryby.
Czyste.
Czyste są ryby.
Odejdź, Szymon.
Nie no, siedźcie sobie. No, moi drodzy.
No to naprawdę.
Piękny, złocisty karaś.
Ale ty prawie.
Prawie. Ładnie się zapiął. Leszcze są piękne. Są piękne leszcze. Zdrowisieńkie. Tutaj jest obtarcie. Ale takie leszczyki są fajne.
Dobra.
Spokojnie, ja ci pomogę. Przytrzymam ci wędkę. Do góry podwijaj, do góry. Stój i podwijaj, nie ruszę się. To jest leszcz. Fajny leszcz.
Nie mogę już. No szybko podbierak, no.
Szymonku! Do góry go podnieś. To jest leszcz? Kolejny karaś złocisty. Złota rybka.
No.
<laughs> Widzisz, mistrzu?
To jest ładne, śliczne, nie? Patelnia taka, że hej.
Jak ktoś lubi. I poszła.
Kolejny. Leci, leci, jest pod brzegiem. Prawie.
Nie zaplączę im się ta druga?
Kurde, w bok leci. Musimy ją...
Znaczy, wiesz co, oni ściągnęli już ją, bo przepłynęła i ta żyłka już leży.
Dobra? Dobrze? Podbierak chyba.
Na wprost ciebie, Patryk, jest. To jest karp.
Chodź, Szymon!
Podbierzesz mu, Szymon?
Nie!
<laughs>
Nie! To już jest pod brzegiem. Nie! Co ty robisz? Nie! Połóż to!
No to...
Spokojnie.
No ale on nie chce, żebym my.
Nie, Szymonku, bo nie sięgniesz tak. No przecież to trzeba wsadzić.
Jaki wielki karpiszel. Jaki wielkaszny. O, ej, to jest królewski.
Duży!
Tak jest. Królewski.
Weź ty!
No i moi drodzy, kolejna rybka. Jak się zakuła, mamy królewskiego karpia. Proszę. Piękna, ładna sztuka. Ze 2 kilo na pewno ma. Jak nic. I do wody. Nagrywaj go, Szymon, Patryniu.
Ale pomóż się robi.
Masz pewnie rybę, tak?
Ale jedzie.
Tutaj, no tutaj mi przejdź, Szymonku, bo ci łatwiej wyciągnąć. Tutaj. Dobra, wstań.
Leszcz.
Czemu ona nie gra na hamulcu? No jest ryba.
O Jezu.
Nie, to jest malutki leszczyk. No, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, Szymonku. Ach. Dobra, jest.
Mam leszczyka.
Masz leszczyk.
Rano. 7 rano.
Ranny leszczyk. Maleństwo. Mały leszczyk. <laughs> Maleństwo. Maleństwo. Do wody. Deszcz pada. Ale ładny, duży karp. No, taki karpik. To jest karpik, który złowił Patryczek. Około 3 kilo. Karpiczek. No, szczęśliwy wędkarz wyciągnął swojego karpika. Moi drodzy widzowie, na dzisiaj kończymy. Przyszedł deszcz, przyszła burza. Niestety zmusiło nas to do tego, żeby się spakować i zbierać już. Chcieliśmy jeszcze połowić, złowiliśmy jeszcze karpika i leszczyka. Na koniec udało się po jednej rybce. Podejrzewam, żebyśmy połowili więcej. Wczoraj rybki przestały brać o godzinie 20 i do 10 nie mieliśmy ani jednego dotknięcia. Więc podejrzewam, że zmiana ciśnienia, zmiana klimatu, bo w okolicy krążyły burze. No a dzisiaj przyszła nad ranem. Godzina jest 8:25, nad ranem, <laughs> rano. Więc już musimy zakończyć. Przyjedziemy jeszcze nie raz tutaj, będziemy jeszcze nie raz tutaj nagrywać filmiki. Bardzo fajne łowisko, bardzo mili właściciele, z którymi mogłem chwilę porozmawiać, spędzić tutaj miło z nimi czas. Także serdecznie dziękuję za to, że mogłem tutaj powędkować, spędzić z dziećmi czas w tym ośrodku agroturystycznym, w którym jestem, czyli w Kozłów Park, do którego serdecznie zapraszam. Pod domek na weekend, wypocząć, nie tylko na weekend, ale tylko na urlopie, gdzie można sobie odpocząć, zjeść, napić się, ognisko rozpalić, rybki połowić. No naprawdę jest to tutaj super i spokojna, miła atmosfera w tym parku Kozłów. Także jeszcze raz Wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu i zapraszam na kolejne. Pozdrawiam, cześć!